Cześć, jestem Michał Pisarski i chciałem Wam opowiedzieć o Moto X Force. To, to ja będę cały czas może, może trzymać. Cześć, nazywam się Michał Pisarski i chciałem opowiedzieć Wam o Moto X Force, najmocniejszym smartfonie Lenovo i prawdziwym flagowcu z nietłukącym się ekranem. Udało się! Yeah!
A dlaczego tak?
Nietłukący się ekran to unikalna funkcja, za którą naprawdę warto zapłacić. Jeżeli smartfony nagminnie wypadają Wam z rąk, Moto X Force będzie dla Was perfekcyjnym wyborem. Testowy egzemplarz smartfonu spotkał się z podłogą przynajmniej kilkadziesiąt razy, ale dzięki pięciu ochronnym warstwom na wyświetlaczu wciąż działa i wygląda idealnie. I wydaje się, że razem z karaluchami oraz Nokią trzydzieści trzy dziesięć przetrwałby nawet zagładę nuklearną. No właśnie, nie tylko sam wyświetlacz, nawiasem mówiąc AMOLED o rozdzielczości Q H D, sprawia wrażenie solidnego. Anodowane aluminium na bokach i plecki zdobione balistycznym nylonem to połączenie oryginalne oraz wytrzymałe. Charakterystyczna faktura tylnej ścianki sprawia, że smartfon jest bardzo przyjemny w dotyku i wyjątkowo pewnie leży w dłoni. A do tego niestraszne mu przypadkowe zalania oraz zachlapania. Snapdragon osiemset dziesięć wciąż należy do czołówki mobilnych chipów, a trzy gigabajty pamięci operacyjnej wystarczą do każdego zadania. Wprawdzie w sklepach znajdziecie już kilka smartfonów mocniejszych na papierze, ale realne osiągi Moto X Force nie odbiegają nawet od najdroższych konkurentów i sprawiają, że ostatecznie oceniam ten smartfon jako urządzenie kompletne. Takiego ulepszonego Nexusa z jedną bardzo unikalną cechą. Dość już tych wszystkich TouchWizów, M I U I i innych wynalazków. Moto X Force oferuje nam Androida bez zbędnego make-upu. To taki Nexus ze slotem na microSD, więc miłośnicy czystego systemu będą w niebo wzięci. To gwarancja szybkich aktualizacji, a także płynnego działania. Lenovo dodało do oprogramowania tylko kilka drobnostek, na przykład możliwość zmiany ustawień głośności w zależności od pory dnia czy lokalizacji, szybkie włączanie aparatu i latarki za pomocą potrząsania telefonem, co wygląda może głupio, ale jest nadzwyczaj wygodne, a także wyświetlanie na ekranie godziny i informacji o notyfikacjach za każdym razem, gdy wyciągniemy rękę po smartfon. Fajne. Moto X Force Turbo Power! Sami przyznacie, że ta nazwa brzmi nadzwyczaj potężnie. Dzięki technologii Turbo Power w ciągu kilkunastu minut naładujecie baterię smartfonu tak, że wystarczy Wam on na kilka godzin pracy, a pełne uzupełnienie akumulatora trwa tylko osiemdziesiąt minut. Warto wspomnieć o tym, że nie jest to mały akumulator. Ogniwo o pojemności trzech tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu miliamperogodzin spisuje się znakomicie i bez problemu wytrzymuje dwie doby umiarkowanego użytkowania i całą dobę intensywnego. Moto X Force jest jednym z najdłużej działających flagowców na rynku. Imponujące. Ach, nie brakuje też obsługi ładowania indukcyjnego.
A dlaczego nie?
Osobę, która zaprojektowała aplikację aparatu fotograficznego obecną w Moto X Force, powinno się skazać na tortury w postaci dożywotniego korzystania z tej aplikacji na przykład. Nie no, ale poważnie. Robi zdjęcia przy każdym dotknięciu ekranu, możliwości konfiguracyjnych jest bardzo niewiele, a do tego ikonki w menu nie zdradzają na pierwszy rzut oka absolutnie niczego. Na szczęście zawsze można ściągnąć jakiś alternatywny program. Sam aparat robi bardzo ładne zdjęcia i jeśli nie przeszkadza Wam brak optycznej stabilizacji obrazu, będziecie zadowoleni.
Jedną z ciekawszych funkcji preinstalowanych w Moto X Force przez producenta jest asystent głosowy, który pozwoliłby Wam wygodnie uzyskać ważne informacje z sieci, a także przede wszystkim sterować smartfonem bez dotykania go, co przydawałoby się choćby podczas jazdy samochodem. Bo niestety, polecenia głosowe Moto nie działają w języku polskim. Co byłoby jeszcze do przełknięcia, gdyby nie fakt, żeby używać ich w wersji angielskiej trzeba zmienić język w całym systemie. No tak, mówiłem, że warto zapłacić za nietłukący się ekran, ale żeby aż tyle? Moto X Force kosztuje ponad trzy tysiące złotych. Gdybym miał teraz trzy tysiące złotych, kupiłbym sobie jacht, sportowe auto i rasowego pieska, a potem nowego Forbesa, żeby popatrzeć na swoje zdjęcie na liście najbogatszych Polaków. Okej, przesadzam, ale mam nadzieję, że cena tego urządzenia szybko spadnie, na przykład do dwóch i pół tysiąca złotych, bo naprawdę jest ono godne uwagi. Tak, wiem, że muzyki ze smartfonowych głośników słuchają tylko osiedlowi wodzireje, ale to nie znaczy, że dobre audio w telefonie do niczego się nie przydaje. W Moto X Force znajdziecie jeden niezłej jakości głośnik. I nie byłoby w tym nic strasznego, gdyby nie fakt, że konstrukcja obudowy sugeruje, że głośniki są dwa. Z otworu po lewej stronie nie wydobywa się jednak żaden dźwięk. Ładnie to tak oszukiwać? Nie bronię nikomu być przeciwnikiem tego zabezpieczenia, ale fakt faktem, czytnik linii papilarnych to w tej chwili standard w urządzeniach z wyższej półki cenowej, a w Moto X Force po prostu go nie ma. Choć przez moment myślałem, że może funkcję tę pełni okrągłe logo Moto na tylnej ściance obudowy. Nic z tego. To szczególnie smutne z uwagi na fakt, że przecież Android sześć wprowadza natywne wsparcie dla skanerów odcisków palców. No trudno.